Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Szokujące szczegóły pogrzebu gwiazdy. Otworzyli trumnę. Przez 2 dni fani Arethy Franklin będą mogli pokreska na swoją ukochaną artystkę. Trumna z ciałem legendarnej piosenkarki została wystawiona w Muzeum Historii Afroamerykańskiej w Detroit. 28 i 29 sierpnia w Muzeum Historii Afroamerykańskiej będzie wystawiona trumna z ciałem Arethy Franklin na widok publiczny, by wielbiciele jej talentu mogli pokreska na artystkę. Jak podaje amerykańskie media, fani artystki przybyli ze wszystkich stanów USA, aby oddać jej cześć. Ciało Arethy Franklin spoczywa w pozłacanej trumnie. Piosenkarka ubrana jest w czerwoną sukienkę i czerwone buty na wysokim obcasie. CZ Bonek zarządu Muzeum Historii Afroamerykańskiej Kelly Mayor Green powiedziała, kreska E poprzez wystawienie ciała na widok publiczny chciano odzwierciedlić piękno królowej. Pogrzeb Arethy Franklin odbędzie się w piątek 31 sierpnia. Przypomnijmy, kreska E Aretha Franklin zmarła 16 sierpnia po długiej walce z rakiem. Ma 76 lat. Do największych przebojów piosenkarki należy kreska między innymi Respect, I Say a Little Prayer, You Make Me Feel Like a Natural Woman, Daydreaming. Wokalistka wystąpiła w kilku filmach, w tym w komedii muzycznej Johna Landisa Blues Brothers 1980 rok atak kreska E w jej sequelu Blues Brothers 2000.